Marcin Wrzosek po no, niefortunnej przegranej na gali Fame siedemnaście z Piotrem Szeligą na gorąco, jakbyś mógł skomentować ten pojedynek.
W najgorszych koszmarach nie wyobraziłbym sobie takiego scenariusza. Tam nie padł nawet żaden cios i walka już była zakończona przez niefortunny upadek. Upadłem na wyprostowaną rękę, jak amator, i po prostu wygiąłem się w drugą stronę. Nie wiem, co się stało, czy poszła torebka stawowa, czy poszedł, strzelił łokieć. Jedziemy właśnie do szpitala z ekipą i dowiemy się, co dalej, ale dla mnie ta walka jakby się nie odbyła, tak, żaden cios nie padł. E, oczywiście Piotr mnie wyciął, tak, i to było spowodowane tym, więc nie odbieram mu tutaj, no ale podejrzewam, że ani on, ani ja nie chcielibyśmy wygrać w ten sposób, e, więc e, mam nadzieję, że dojdzie do rewanżu. Piotr powiedział, że, że robimy rewanż. Jadę do szpitala jak najszybciej, e, zająć się tym i dojść do siebie. I no ja bym bardzo chciał tego rewanżu, no bo kurwa, czuję wielki niedosyt, chyba wy też.
No zdecydowanie, ale powiedz mi, czy dobrze widziałem, czy ty po tym, jak zauważyłeś, że ta ręka wypadła ci, że została złamana, to chciałeś ją w jakiś sposób nastawić?
Tak, wstawiłem ją sobie nawet, ale nie wiem, co się, ale czuję ogromny ból, więc i jest wielka opuchlizna tutaj, więc coś się na pewno złego wydarzyło. Musimy tylko zobaczyć, ocenić, jak duże są uszkodzenia.
Czy jakiś cios, bo tam chyba tylko jedna była taka wymiana, ale, ale czy uderzenie Piotrka jakieś trafiło?
Low kick, był taki low kick, nie, nie, żadnego, ani ja go nie trafiłem, ani on mnie, po prostu jak wchodziłem, zapomniałem timingu, tak, faktycznie, i po prostu wypadłem tą wyprostowaną rękę. Więc jest.
A na początku, na początku pierwszej rundy nie było tam jakiegoś prawego Piotrka też? Takiego zamachowego?
Nie, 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 zupełnie, albo na gardę, bo nie, nie, nie czułem nic.
Mhm.
Dla ciebie taka porażka jest e, bardziej, może nie upokarzająca, ale co?
Bo jeszcze uprzedzę swoje pytanie. Uprzedzę swoje pytanie.
No.
Jest w...
Ale bardziej niż e, po walce takiej sportowej przez ciosy?
Oczywiście, że tak, bo nie do niczego nie doszło.
Z Piotrkiem jakie były pierwsze słowa zamienione po wyjściu z oktagonu? Bo na pewno rozmawialiście.
Nie, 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 gadaliśmy o rewanżu, powiedział, że robimy rewanż, a w, ja podszedłem do niego po tej kontuzji, jak już ogłosili werdykt, powiedziałem, że nie tak to miało wyglądać.
Mhm. A jak to miało wyglądać? No właśnie, jaki miał być plan?
Trzy rundy, tak? I dać widzom to, czego chcą, czyli dobrej solówy. Yy, można o Piotrze powiedzieć wiele złych rzeczy, ale nie to, że nie ma jaj do walki, tak? Bie- nie bierze sobie lekkich przeciwników. No i to miała być kolejna mocna bitka, no ale skończyło się jak skończyło. Jestem bardzo rozczarowany, o, bardzo rozczarowany.
Można powiedzieć, że jesteś dużym pechowcem w fejmie. Czy myślisz, że to jest jakieś fatum?
Nie wiem, nie mam pojęcia, kurwa, no. Nie mam pojęcia, pech. No.
Czy rozumiem, Marcin, nie widzisz innego rozwiązania niż na kolejnej, najbliższej, najszybciej, jak tylko się da, zrobić rewanż?
No, najpierw muszę się wykurować. Musimy pojechać do szpitala, zobaczyć, co się w ogóle stało. Czy jest pęknięcie, czy jest tylko torebka stawowa uszkodzona. Zobaczymy, co będzie, ale no jak najszybciej, jak tylko dojdę do zdrowia. Oczywiście będę trenował cały czas, żeby nie wyjść z formy. No i zróbmy to. Zróbmy to, Piotr. Nie tak to się miało skończyć. Ani ty, ani ja nie chcieliśmy, żeby to się tak skończyło, więc Kurwa, no jestem po prostu w chuj rozczarowany.
A pierwsze emocje, jakie poczułeś po tym, jak to się stało, jak zobaczyłeś tą swoją rękę?
Ro- Rozczarowanie. Ręka się zagoi, to jest, wiesz, kontuzje się goją.
Myślisz, że ile będzie trwała ta przerwa?
Nie wiem, zależy, co się wydarzyło.
Mhm.
Złamanie to minimum osiem tygodni.
No to co, już nie mamy pytań, leć się kuruj i czekamy na rewanż.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.